Dzień dobry, Kaja Rostkowska, to jest piątkowa rozmowa dnia w Lubuskim Centrum Informacyjnym. Witamy Państwa bardzo serdecznie. Gościem dnia jest pan doktor Tymon Ostrouch, prezes Lubuskiego Funduszu Rozwoju. Dzień dobry, panie prezesie.
Dzień dobry, panie redaktor, dzień dobry państwu.
Rok temu powstał Lubuski Fundusz Rozwoju, to był luty dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Mowa była o tym, że dwieście milionów złotych wróci do województwa lubuskiego. Czy tak się stało, czy tak się dzieje, jak to wygląda?
No, na ten moment, panie redaktor, tak się dzieje. Tak, środki czekają na to, żeby zostały nam oficjalnie już przekazane w rozporządzanie funduszu i tymi środkami w ramach misji naszego funduszu chcielibyśmy wspierać rozwój gospodarczy regionu poprzez oferowanie między innymi instrumentów zwrotnych przedsiębiorstwom, przedsiębiorcom sektora M Ś P województwa, w województwie lubuskim.
Na czym ten instrument finansowy, o którym pan mówi, zwrotny, na czym on polega? Najprostszymi słowami.
Najprostszymi słowami jest to po prostu pożyczka, ale pożyczka dość interesująca, albowiem ma ona celować w tak zwaną lukę finansową w województwie lubuskim.
Mhm.
Innymi słowy, według różnych statystyk, w zależności od tego, jaka metoda została przyjęta do analizy, ta luka finansowa wynosi między innymi od pięciuset do nawet półtora miliarda złotych w województwie lubuskim. Więc jest wielu przedsiębiorców, którzy właśnie z sektora M Ś P, którzy z jakiegoś powodu mają trudności z uzyskaniem pożyczki w bardziej konserwatywnym sposób, czyli przez chociażby sektor prywatny.
Mhm.
I nasz fundusz...
A jeśli pan mówi o, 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 o miliardzie luki finansowej, no to te dwieście milionów, a wiem, że to nawet nie jest dwieście, tylko troszeczkę mniej, to to jest kropla w morzu.
Mhm. Mhm. To jest kropla w morzu, ale nie ma rozwiązań, że tak powiem, idealnych. To jest dobry początek. Zresztą te środki, one w pierwszym rzucie, one pochodziły między innymi właśnie z instrumentów zwrotnych i pochodziły z Unii Europejskiej. Teraz wracają i są de facto, można się pokusić o stwierdzenie, własnością samorządów, własnością właśnie samorządu województwa lubuskiego i są rozdysponowane między innymi przez nas w formie kolejnych instrumentów zwrotnych. I tak drogą właśnie takiej cyklizacji będziemy z każdym nowym okresem powielać tą operację. Innymi słowy, tak, przedsiębiorcy będą pożyczać środki, zwracać je nam, będziemy w ten sposób poszerzać pulę, którą mamy do dyspozycji i tak z okresu na okres ta pula będzie coraz większa.
A, tak, tak, proszę, proszę.
Więc tak.
Mówi pan o takiej cykliczności, ale chciałam zapytać, na ile to jest wasze zadanie, panie prezesie, i wasza inicjatywa, wasze starania, żeby wzbudzić, pobudzić lokalną gospodarkę poprzez wasze działania, a na ile musi być ten bodziec jak gdyby odebrany, czy, czy, czy po prostu iść ze strony przedsiębiorców właśnie?
Mhm. Mhm. No, panie redaktor, to jest bardzo interesujące pytanie, zresztą pytanie, e, które otwiera e, o wiele szerszą dyskusję. Przede wszystkim musimy wiedzieć, e, musimy założyć, i też to jest między innymi moja wizja, że sektor M S P, czyli małe i średnie przedsiębiorstwa, to nie są po prostu duże przedsiębiorstwa w mniejszej skali. Tak? To są specyficzny segment przedsiębiorstw, które bardzo często bywają o wiele bardziej kreatywne, innowacyjne, o wiele szybciej odpowiadają na wyzwania rynku niż na przykład wielkie molochy, wielkie przedsiębiorstwa również w województwie lubuskim.
Gdzie są dłuższe pewnie procedury, procesy, mnóstwo ludzi i tak dalej.
Oczy, oczywiście, że tak. Jest taka ciekawa anegdota, wie panie, panie redaktor, ile trwa obrót o sto osiemdziesiąt stopni lotniskowca na morzu?
Nie.
No ja też nie wiem, bo nie jestem z marynarki, ale słyszałem, że trzydzieści minut. A mała żaglówka potrafi to zrobić w piętnaście sekund.
A, i to jest dobra metafora, która pokazuje to porównanie.
I to jest właśnie metafora, tak, do, do której zmierzamy. Więc my chcemy celować w ten, w ten sektor M S P w województwie lubuskim. Jest to truizm, że często się mówi, że to jest pewnego rodzaju krwioobieg gospodarki, ale truizm dlatego, że to prawda. Małe i średnie przedsiębiorstwa również w naszym regionie są krwiobiegiem naszej gospodarki. Mamy kilka dużych przedsiębiorstw i one sobie dobrze radzą, świetnie. Ale powinniśmy pomagać tym, temu konkretnemu sektorowi, który napędza naszą gospodarkę. Tak? Więc pamiętajmy, cel rozwoju ma- małego i średniego przedsiębiorstwa do dużego przedsiębiorstwa nie powinien być samym w sobie. To powinien być naturalna kolej rzeczy, owszem, ale pewnego rodzaju efekt uboczny, po prostu rozrósł się do dużego przedsiębiorstwa. Niemniej jednak niech małe i średnie przedsiębiorstwa działają w tym, co robią najlepiej. I jeśli kiedyś rozwiną, to świetnie, ale nie zmuszajmy ich do tego, nie, nie stawiajmy im celu takiego. Dlatego tworzymy między innymi instrumenty, które mają za zadanie sprawić, aby one działały w sektorze, w którym działają, rozwijały się naturalnie i chcielibyśmy właśnie za pośrednictwem między innymi naszych narzędzi im w tym pomagać.
Zadam proste pytanie, czy to jest proces trudny, skomplikowany, taki, którego mogą się obawiać y, szefowie firm niedużych, mówiąc najprościej, czy, czy w miarę jest to taki proces dogodny, z którym można się zmierzyć i sięgnąć po te pieniądze, które państwo mogą pożyczyć, mówiąc kolokwialnie?
Mhm. Celem jednym z nadrzędnych, które ja również sobie stawiam w ramach rozwoju naszego funduszu, jest to, aby proces ten był jak najbardziej prosty. Nie chcemy zasypywać przedsiębiorców nadmierną biurokracją.
To, to jest coś, co zniechęca, mówiąc, mówiąc prosto.
Dokładnie tak. Zresztą przedsiębiorcy powinni się skupić na tym, co robią najlepiej, czyli właśnie działaniem, które zmierza do generacji zysku w własnych przedsiębiorstwach, a nie zagłębiać się w nadmierną papierologię związaną chociażby właśnie z tym, aby uzasadnić konkretne cele, na które mają te środki zostać wydane. My W pierwszym rozruchu chcielibyśmy zaoferować pakiet pożyczek dość szerokich. Jest to pakiet, który się składa z trzech narzędzi: pożyczki kapitałowe, pożyczki inwestycyjne i pożyczki hipoteczne. Więc tego typu narzędzia idą na pierwszy rozruch. Myślę, że są na tyle szerokie, że, że każdy przedsiębiorca być może znajdzie w nich coś dla siebie.
No i właśnie pytanie, czy każdy, czy są jakieś warunki, które trzeba spełnić? Pewnie tak.
O, są warunki. Nie chciałbym już teraz zdradzać na to, jakie on konkretnie będą. Być może powiem za dużo, a z tego względu, że jesteśmy na etapie ustalania, jakie muszą być to warunki, ale nadrzędnym naszym celem jest to, aby nie były one niemożliwe do przekroczenia. Mają być one oczywiście w jakiś sposób zabezpieczać również nas jako pożyczkodawcy, ale mają być one dostępne i przystępne dla przedsiębiorców. To na pewno nie będzie nic więcej ponad to, czego przedsiębiorcy mogliby się spodziewać w instytucjach banków komercyjnych.
A czy Państwo jakoś też doradzą, pokierują, jeśli przedsiębiorca się zgłasza, chce wiedzieć więcej, nawet posłucha naszej dzisiejszej rozmowy, pomyśli sobie, że to jest coś dla niego.
Nie, wy, nie wyobrażam sobie, żeby przedsiębiorcy w tym procesie zostali pozostawieni sami sobie. Zwłaszcza, że jest to nowe doświadczenie również dla naszych pracowników, więc drogą, tak, no, dopiero powstajemy.
Bo też jesteście młodzi, można powiedzieć, tak?
Fundusz de facto jeszcze oficjalnie być może w swojej opcji działalności jeszcze nie istnieje, jest dopiero powoływany. Jesteśmy na ostatnim elemencie tego. Wydaje mi się, że umowa przekazania środków zostanie podpisana na dniach i wiele na to wskazuje, ale jest to proces, którym właśnie my również jako pracownicy funduszu musimy się nauczyć. Tak? Uczymy się, intensywnie się szkolimy w tym segmencie, ale cóż bardziej szkoli niż sama praktyka. Kontakt z przedsiębiorcami, którzy są zainteresowani naszymi narzędziami, będzie.
A kto jest zainteresowany, panie prezesie? Czy ma pan takie przeczucie albo już taką wiedzę, takie sygnały na temat tego, jakie obszary, jakie branże będą naj, najchętniej korzystać z tego wsparcia?
Priorytetem są zawsze przedsiębiorstwa z tak zwanych inteligentnych specjalizacji województwa lubuskiego. Więc oczywiście nasz fundusz najlepiej, gdyby pobudzał gospodarkę właśnie wspierając te przedsiębiorstwa, które wpisują się w, w tego typu specyfika, specyfikacje, ale nasz fundusz będzie działał dwutorowo, w sposób bezpośredni i pośredni. I pośredni za pośrednictwem pośredników zdecydowaliśmy się na tę opcję z uwagi na to, że rzeczywiście jest bardzo wielu drobnych przedsiębiorców, którzy być może nie wpisują się idealnie w założenia inteligentnych specjalizacji, ale mają już ustabilizowaną biznes, biznes, który generuje określone środki, który też należy wspierać. Więc otwieramy się na współpracę z pośrednikami finansowymi właśnie dlatego, żeby lokalni przedsiębiorcy, lokalni pośrednicy z naszego województwa, którzy są bliżej przedsiębiorców, oferowali im również tego typu narzędzia za swoim pośrednictwem i po to, żeby pobudzać również te właśnie mniejsze przedsiębiorstwa, które może delikatnie mówiąc, nie są spektakularnie innowacyjne, ale mają już ustabilizowaną bazę operacyjną, mają ustabilizowane stałe źródła dochodu, rozwijają się i chciałyby się rozwijać prężniej, szybciej.
Czy mają potencjał, potrzebują tylko jakiegoś, jakiegoś narzędzia.
Mają potencjał, dokładnie tak.
A co się działo przez ten rok? Bo ja na początku nawiązałam do tego lutego dwudziestego czwartego roku, pamiętamy te, te, te spotkania, powstawanie Lubuskiego Funduszu Rozwoju.
Mhm.
I czy były jakieś analizy? Czy wybadaliście rynek w jakiś sposób? Czy się przyglądaliście temu? No bo to jest bardzo dużo czasu, dwanaście miesięcy za chwilę minie. Co się działo przez ten rok?
Panie redaktor, działo się bardzo dużo. Pierwszego dnia tak naprawdę nasz fundusz składał się z jednej teczki aktu notarialnego, który rzeczywiście uwzględniał to, że tego typu instytucja została powołana. I od tego zaczęliśmy. Nie mieliśmy niczego poza tą jedną teczką, więc no, znalezienie odpowiedniej siedziby, znalezienie odpowiednich pracowników, szkolenie tych pracowników. Ale z kwestii formalnych musieliśmy zbudować strategię. Strategię właściwie budowaliśmy od zera. Musieliśmy uczyć się na doświadczeniach też innych województw, w których fundusze już rzeczywiście istniały. Tym bardziej było to o ty...
A, a kontaktowaliście się też z innymi, czyli województwami, czy, czy miastami i tak dalej.
O, naturalnie, naturalnie. Tak, kontaktowaliśmy się ze wszystkimi istniejącymi funduszami w całej Polsce.
Mhm. A jest ich kilkanaście, prawda? Jeśli się nie mylę.
Jest ich na moment, w którym zostaliśmy powołani, było ich czternaście, tak, więc rzeczywiście mieliśmy z czego wybierać, z kim się kontaktować. Aczkolwiek większość tych funduszy działała jeszcze w poprzedniej perspektywie siedem trzynaście, a my mieliśmy działać na środkach z perspektywy czternaście dwadzieścia. Więc mimo tego, że byliśmy stosunkowo, no, szliśmy ścieżką już de facto nieco przetartą, to jednak mieliśmy interesujące, dość nowe wyzwanie z tym związane, co też wymusiło na nas pewnego rodzaju dość dużą kreatywność, ale również wytrwałość w procesie chociażby pisania podstawowych dokumentów strategicznych.
No ale co tam jest? Co tam jest? Jaki tam jest? Czy jest jakiś zasadniczy wniosek, jakaś główna teza, którą Państwo właśnie postawili, przyglądając się temu, przygotowując się do tej pracy, która będzie czekać i, i, i która właściwie się dzieje?
Wniosek jest taki, że tego typu narzędzia, tego typu instytucja jak fundusz, jak nasz fundusz powinna rzeczywiście w województwie lubuskim istnieć. Z uwagi na to, że środki, które de facto udowadniają zasadność i pewnego rodzaju opłacalność przystąpienia do Unii Europejskiej, między innymi właśnie naszego kraju, jest jak najbardziej zasadne. Jak pani zauważy, tych środków, tych dwustu milionów nie byłoby, gdyby Polska wcześniej nie wstąpiła do Unii Europejskiej. Ty, tych dwustu milionów w naszym regionie, te dwieście milionów w naszym regionie by nie istniało.
No tak, to takie zazębione działanie, powiedzielibyśmy.
Więc dokładnie tak.
Mhm.
Inną interesującą wnioskiem, do którego dotarliśmy, jest między innymi taki, że dotacje które bardzo często były bezzwrotne, były wspaniałym i są wspaniałym narzędziem, które większość naszych przedsiębiorców wykorzystało w sposób prawidłowy. Ale postępujemy dalej. Nasza gospodarka również postępuje dalej, kroczy dalej. Więc idealnym by było być może z perspektywy przedsiębiorców, gdyby nasz fundusz również oferował bezzwrotne instrumenty. Ale czy byłoby to rzeczywiście w pełni korzystne dla naszej gospodarki? My oferujemy instrumenty zwrotne z tego względu, że chcemy celować w tych dojrzałych przedsiębiorców, w tych, którzy być może nie zaczynają od zera, aczkolwiek takie narzędzie dla startupów też przewidujemy, ale to jest zupełnie inna pieśń przyszłości, ale mają ustabilizowaną strukturę, ustabilizowaną operację, działalność operacyjną, którą chcą rozwijać. Panie redaktor, ja też nie jestem psychologiem, ale wydaje mi się, że jest to zupełnie oczywiste dla nas nawet w dniu codziennym, że inaczej podchodzimy do środków, które pożyczyliśmy i wiemy, że musimy oddać, więc chcielibyśmy je skutecznie zainwestować, a inaczej podchodzimy do środków, które ktoś nam, nam dał i gdzieś tam z tyłu głowy mamy, że no, w razie potknięcia nie musimy ich oddawać, niczego nie tracimy.
Niczego nie tracimy, tak? Mhm.
Inaczej się do tego podchodzi. I nasz fundusz uczy odpowiedzialności naturalnie i nasz fundusz chciałby właśnie adresować tych przedsiębiorców, którzy właśnie są już, mają na tyle dojrzałą działalność operacyjną, ale również świadomość w tym biznesie, że wiedzą, co robią i te środki potrzebują do tego, żeby rozwijać już ustabilizowaną organizację, którą, którą tworzą.
To uczy odpowiedzialności? Mhm. Dzisiaj mówimy o pewnych planach, o idei, o założeniach. Kiedy konkrety, kiedy więcej informacji, bardzo już takich szczegółowych, konkretnych dla osób, które były czy firm zainteresowane wsparciem.
Mhm. Zachęcam do odwiedzania naszej strony internetowej, bo w niej przede wszystkim poinformujemy o tym, że otwieramy narzędzia, dokładnie jakie, dokładną specyfikację odnośnie tego, w jakiej ilości i środków oprocentowania, sumy oprocentowania. Więc zachęcam do tego, żeby odwiedzać stronę Lubuskiego Funduszu Rozwoju. Tam właśnie w pierwszej kolejności poinformujemy. No i też nie ukrywam, planujemy w pierwszych tygodniach działalności dość dużą akcję medialną, marketingową, właśnie po to, żeby przekazać przedsiębiorcom taki sygnał, że tego typu środki, tego typu instytucja istnieje, tego typu środki są możliwe do uzyskania.
Czekamy na te informacje, zatem bardzo panu dziękuję za rozmowę. Pan doktor Tymon Ostrouch, prezes Lubuskiego Funduszu Rozwoju, był gościem rozmowy dnia w Lubuskim Centrum Informacyjnym. Bardzo dziękuję, panie doktorze.
Dziękuję, dziękuję Państwu.
Kaja Rostkowska, dziękuję. Zapraszamy w poniedziałek na rozmowę dnia o dziesiątej, ale dzisiaj jeszcze sporo na naszej antenie. Do usłyszenia, do zobaczenia.